Icha, witajcie ponownie na moim let's playu z gry Japonią w Hearts of Iron. No i cóż, lecimy, kontynuujemy nasz atak na Chiny. Tylko oczywiście tutaj jeszcze reinforcements niepotrzebne, supplies chyba... Nie, dobra, suppliesy to po prostu <laughs> zawsze po wczytaniu gry są dużo, dużo niby powyżej normy, a tak naprawdę to, no cóż, potrzeba ich tyle, ile widzicie mniej więcej. Dobra, National Decision to Mangokuo, dobra. Czyli nic istotnego. Dobra, atakujcie, wyłączcie mnie to. Dobra, wszystkie nasze jednostki atakują, ci nie atakują. Dobra, przyspieszmy to troszkę. Ci idą, ci idą, ci nie idą. Okej, no, dostańcie się gdzieś w końcu. Czegoś mi brakuje jeszcze? O, właśnie to. Dobra, te nasze wszystkie zmagania. Tutaj desanty. Tutaj to, o, już tutaj to ledwo, ledwo co tam zipią. Ci tu się będą bronić. Ci tutaj zdobywają po kolei tą wyspę. Okej, zaatakowali tych, bardzo przyjemnie. Zawsze trochę tu z tych sił odciągniemy, nie? Ci tutaj się przemieszczają, żeby zaatakować tych komunistycznych Chiny. No a tutaj zaopatrzenie, mój ty Boże kochany, no. Pięta achillesowa w czasie wojny w Chinach zawsze zaopatrzenia. Dobra. Gdzie wy w ogóle jesteście? Wyjdźcie tu, a nie tam gdzieś. Dobra, wy weźcie sobie tu, pójście. Bo nie chcę po prostu. Żeby mi takie tutaj coś zostało, to tam nie ma jakiegoś większego strategicznego znaczenia. Uuu. Ci tutaj chcą nas odciąć. To przydałoby się im wybić to z głowy, nieprawdaż? Dobra, tutaj idą korpusy tylko. No strasznie wolno się przemieszczamy po tych Chinach, no ale zobacz, jaka to jest infrastruktura, nie? Przypominam, że czerwone to jest źle. No to tu praktycznie nie ma infrastruktury, no. Ech, Chiny, Chiny. To jest najtrudniejsze. Dostać się te wszystkie punkty. No bo niestety, no... Trochę to pożeram zasobów i wszystkiego. Dobra, ci nasi idą sobie. Jakoś tak strasznie powoli wszystko mam wrażenie, że się toczy. Dobrze, technologia, prowincja stracona. Dobra, darujcie sobie tamto i idźcie tu. Ja pierdzielę, jeszcze nigdy jak Chiny atakowałem, to nie miałem takich aż problemów z zaopatrzeniem. Nigdy, nigdy jeszcze mi się coś takiego nie zdarzyło. Dziwne to jest dosyć, jak dla mnie.
Z tym bardziej, że wcale jakoś dużo wojsk nie mam, nie? No i już, już, już tracę zaopatrzeniem. Mimo że jest <laughs> powyżej. No cóż, okej. Pisaliście mi właśnie, żeby jednak przystąpić do Niemiec, że o, tam sobie Skoniu utrudniasz rozgrywkę, nie przystępując do Niemiec, coś tam, coś tam. No dobra, no. Jeżeli obiecujecie, jeżeli dajecie mi słowo honoru, że Chiny nie przystąpią teraz do aliantów, to okej, niech będzie. Zaakceptujmy, jesteśmy w osi. Zaraz sam się tutaj podświetlą Niemcy. Proszę bardzo, czekamy. O, i widzimy już rozłożenie wojsk tu Niemiec. Włosi już są Włosi? Jeszcze nie. A więc Japonia i Manchukuo są już w osi. Jesteśmy tymi złymi. Nie no, tam tymi złymi. Po prostu walczymy o swoje, nie? Dobra, jednostki tu już w końcu jakoś coś sobą zaczynają reprezentować. Weźcie tu się przejście może. Technologii się nam parę zrobiło. Wy weźcie może idźcie tu, wy idźcie też tutaj, wy idźcie tu. Wy się zbieracie. Idźcie. Wy tu, wy tutaj. Bardzo urozmaicony komentarz z mojej strony. Idźcie tu, idźcie tu, idźcie tam. No ale <laughs> no cóż innego mogę niestety powiedzieć. Battleship Crew Training. O, bardzo dobrze. Jak w końcu będę miał trochę wolnego IC, żeby <laughs> zrekrutować, znaczy zrekrutować, żeby zbudować wielkie, wspaniałe japońskie pancerniki dla wspaniałego cesarza, to to się przyda, no ale na razie niestety takiej możliwości nie mam. Dobra, nasi to już ich pobili. Że nie ma strachu, w sumie idźcie tutaj. Jezu, to zaopatrzenie to jest jakaś tragedia po prostu. Dobra, trochę się przeliczyłem tu z siłami. Ale okej, nie ma tragedii. Zaraz się tutaj wszystko ogarnie. O, Zhengzhou, proszę bardzo. Jak ktoś by się <laughs> zastanawiał, gdzie leży Zhengzhou z map, czyli ta taka słynna dosyć mapka w War Thunderze, to już wiem. Integrated Support. Dobrze, dobrze. O, widzicie, już, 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 już im się wbiliśmy na tyły, oni już wojsk nie mają prawie w ogóle, nie? Dobra. Czy jest tu jakaś prowincja? No kurczę. Tak prawdę powiedziawszy, to tu nigdzie nic za bardzo nie mam. Ale idźcie sobie może jakoś o tak. Do tego Wuhan. Dobra, o, tu się nasi już zdesantowali. Bardzo dobrze. Weźcie, idźcie o tak mniej więcej. Okej. W sumie by się przydało te samoloty przebazować. Ile tu mogło być? 4 maksymalnie. Wy sobie już dajcie spokój, bo i tak Chińczycy żadnych <laughs> jednostek lotniczych nie mają. Okej, wy już tam sobie lecicie. Ground attack. Przebazujcie się. Dobra.
Wy się ruszcie tu. Dobra, tu spróbujemy zamknąć się jednostki chińskie w kotle, ale raczej wątpię, żeby się to udało, ale jakby się udało, to byłbym bardzo zadowolony, nie będę ukrywał. Okej, tu się gromadzimy już do ataku na te Chiny. Komunistyczne, wredne Chiny. W sumie ile tu mamy? Powinno wystarczyć tego, mimo wszystko. Dobra, zmniejszę sobie trochę szybkość rozgrywki, bo już zaczynam na to pomału nie panować. Wszystko powróciło do normy. Interception. Discord. Dobra, czyli już nam nie potrzeba na razie póki co. Właśnie, jak to wyglądamy w ogóle z technologiami? Zobaczmy. 37 rok wrzesień, czyli jeszcze nie opłaca się tego robić, tego też nie. Myśliwce wielozadaniowe. Myślałem nad tym, ale jak mówię, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Wyznaję taką zasadę i póki co to się sprawdzam. Artylerii by się przydało w sumie. Ja mam mnóstwo tego. Artylerii. Capital ship. Dobra, weźmy, nastawmy tą artylerię. Bo tego jednak jest mnóstwo. Dobra. Ale to jeszcze 2 lata, zanim to będzie można robić. Szkoda. Wielka szkoda. Mobilne pole walki to raczej nie. Attack movement. No, to nie powiem, by się przydało, ale to też jest wszystko raczej do mobilnych jednostek, a nie do mojej piechoty. Jeśli chodzi o tutaj <laughs> teorię, może bym tak powiedział, strategię o floty. Carrier Crew Training. No to się z pewnością przyda i to się też przyda, ale to wszystko później. A tutaj jak to wygląda? Popatrzmy sobie. Ground Crew, morale by zwiększyło się, organizacja by się zwiększyła. No ale i tak widzicie, mam 25 technologii na 16, więc możliwych. No fakt faktem, że dużo z tego bierze się z tego, że no jednak idzie to na oficerów, no ale niemniej tak czy siak jest tego mało. Dobra, wy odzyskujecie sobie organizację, wy jak zwykle sobie troszkę posysacie. Nie, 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 nie. Patrzmy sobie. Organizacji mało, troszku. Troszku bardzo. O! Idźmy tutaj, zrobimy sobie kocioł na dwie chińskie dywizje, zawsze coś. Okej, dobra, lecimy. Lecimy z tematem. Kiedy wy możecie zaatakować? 35 godzin. 26, okej. Nie ma tragedii. Wy już idźcie w sumie tutaj. Tajan, Yunnan. Czemu wy uciekacie tutaj? No dobra, no. Nie mogę wam zabronić. A jak mówią, co nie jest zabronione, to jest dozwolone. Wy już zawczasu pójdziecie sobie tutaj.
Wy zaatakujcie tu. O, zwęszyli pismo nosem, już się wycofują. Ale nie ma tak łatwo. Zobaczmy, będziemy mieli jakieś szanse. No takie mocno średniawe bym powiedział. Ale zawsze jest coś. Ciekawe, czy zdążymy zrobić kocioł, czy nie. Obstawiam, że jednak nie. Ale może. Dobra, no to wy będziecie ich gonić, nie? Dobra. Fu, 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 fu. O, w końcu znalazły się jakieś oddziały chińskie tutaj. Dobra, wy weźcie zaatakujcie tu. O Jezu, widzicie, co to się dzieje, jak regularne wojska atakują milicję, to po prostu... O Jezu, moje wojska to są po prostu jak ludzie w pierdole w stosunku do Chińczyków. Battlefleet, Concentration, okej. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Jak się gra Japonią, to jest po prostu mnóstwo tych rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę. A w sumie może zostawcie tutaj jedno, jakby na przykład im przyszło do głowy zaatakować, chociaż nie, no to jest bez sensu. Dobra, zostawmy jedno. Tak pro forma. Ale nawet się nie opłaca mi atakować tu, bo dostanę tylko karę przez rzekę. Dobra, ale zostańcie. W razie czego, w razie W zostańcie. Dobra, wy idziecie tutaj. Atakują mi kawalerię i nawet mają jakieś tam szanse wygrać. No gdyby nie to, że <laughs> nadeszło wsparcie ogniowe. Dobra. Tutaj w sumie nie zauważyłem, czy się w końcu rozwiązała pozytywnie ta sytuacja z tym kotłem, czy nie. Ale to jest wszystko mało istotne w sumie. Dobra, jeśli chodzi o moje samoloty, tak, potraciły trochę organizacji, ale to też jakoś mnie bardzo nie boli. O, właśnie, tutaj trzeba przecież <laughs> zobaczyć, co się tu dzieje. Bo to jest bardzo istotne. Dobra, tu już w sumie jakoś bitew to jak mało co jest, to myślę, że wy będziecie przede wszystkim intervention, czyli no obniżali im organizację w czasie tam przemarszów. No wy ewentualnie do jakichś bitew, o, niech będzie. Tak pół na pół rolę. Okej, wy się bronicie tutaj, to całkiem nieźle nawet. Wy w sumie możecie jakoś tutaj zaatakować. Wy i pójście jakoś tutaj. Jest bardzo przyzwoicie. Zobaczcie, w ogóle my ich tu ich sił wiążemy, no to jest po prostu coś pięknego. No co prawda nas też trochę tego mamy uwięzionego, ale nie jest też aż tak tragicznie, dobra. Jeśli o was chodzi, no to proszę bardzo tutaj move order. Zajmiemy te dwie prowincje. Jak zwykle oczywiście nie włączyłem stopera. Więc gramy mocno na wyczucie. Ile to już czasu minęło? Okej. Uderzajcie tutaj w ten punkt strategiczny. Wy się wycofujecie. Szybko tutaj. Wy pójście tutaj. Wy idziecie już tutaj. Okej, pięknie. Wszystko pięknie, wszystko po mojej myśli się toczy. Wy się w sumie przemieśćcie tutaj strategicznie, jak już tak dobrze to idzie.
No po prostu zobaczcie, no to wjeżdżamy jak nóż w masło, nie? Nawet nie ma o czym mówić. O! Pierwsza chyba jedna z niewielu przegranych bitew. No ale no to kawaleria, ja w ogóle w kawalerię nie inwestuję, więc trudno mi nawet powiedzieć, że to jestem zaskoczony tym faktem. Okej. Tutaj dwie dywizje mi straciły troszkę organizacji, no ale to tam. O Jezu, znowu. Znowu zaopatrzenie. Nienawidzę tego. Okej, wy się zróbcie tutaj. Coś... Gdzie my tracimy 4 punkty? A, w produkcji, dobra. A miałem zacząć robić lotniskowce, ale to dopiero jak tu się zrobią, a tu jeszcze widzę kwiecień, no. Pół roku czekać. Ajajajajajaj, no i to są te problemy, nie? To są te problemy. O, w ogóle zobaczcie, jak normalnie, jak ktoś oglądał może na początku ten let's play, to widział, że jak chciałem zbudować te bombowce taktyczne, to kosztowało mnie 18 ASI, a teraz już tylko 14, więc bez porównania w ogóle. Tak myślę, żeby jeszcze jednych może nie zrobić. A, czy jednak piechota? Trudno powiedzieć, no 4, no to te bombowce i tak się będą robiły jak po grudzie. A w sumie wiecie co? Zróbmy trochę lekkich krążowników może. Ten jeden nawet, o, przysłowiowy, niech będzie. Niech się robi. Niech trochę moje stocznie doświadczenia zdobędą. Okej. O, bardzo dobrze. Już można zaatakować, co też uczynimy. Ale oczywiście jednostkami na pełnym organizacji. Okej. Czemu nie możecie? A, nie ma wojny. No tak. To dużo z... A Boże. Komputer mi wysłał dyplomaty na automatyczny trade. No dobra, okej. Znaczy na automatyczny handel, Boże, nie używajmy makaronizmów. A właściwie anglicyzmów w tym przypadku, no bo język polski piękny, trzeba o niego dbać, żeby nie zginął marnie. Tego chyba nikt z nas nie chce. Okej, no po prostu zobaczcie, jak oni się cofają. No to jest symulator odwrotu ze strony Chińczyków w tym momencie. No proszę, no przecież tutaj ja mam 3 dywizje i one ich po prostu klepią jak chcą. Nawet nie muszę zaraz zwracać uwagi, co tu się dzieje. Tak sobie myślę, czy by w sumie na ten Pekin nie spróbować uderzyć tymi dwoma. No zobaczmy. Zobaczę sobie po prostu, jak to by wyszły. Był mi atak. O. Okej, ci się już mogą zdesantować. Tutaj powiedzmy, okej.
Jest jakaś walka? Nie. Bombardują mnie śmiesznymi chyba siłami. Okej. W sumie to nawet nie przypuszczałem, że te desanty aż tak dobrze pójdą mimo wszystko. No. Ale nie, oczywiście nie narzekam, <laughs> bo nie ma kompletnie na co. O, wy już tu zdobyliście, no to nie wiem, tu nic nie ma w sumie, gdzie by można było pójść. Tutaj idźcie. Dobra, czy mogę już komunistycznym Chinom wypowiedzieć wojnę? Communist China? Nie. 19 września, o rany. O rany, to będzie długie czekanie. Weźcie, wy się gdzieś tu ruszcie, o na przykład. Wy tutaj, tu. O, jakoś tak ruszajcie. Natomiast wy to tutaj. Przejdziecie tu przez rzekę i ruszycie tu w tą stronę, o. Mniej więcej. Jak tak szybko to wszystko idzie, to nawet ciężko na tym zapanować, wam powiem troszkę. Okej. O, już podchodzimy do Nankinu z obu stron. Bardzo ładnie. Okej. Wy się ruszcie gdzieś tu, powiedzmy, o. Okej. Pięknie po prostu ten atak przebiega. To jest coś pięknego. Okej. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Ruszajcie się gdzieś tu. Nie, ruszcie się tutaj. O, i zrobimy im taki piękny po prostu wjazd. O. Może się taki gigantyczny kocioł by udało tu zrobić. To by dopiero było zabawne. O, proszę, proszę, już moje dywizje tu wygrały. Nie powiem, że jestem tym jakoś bardzo zdziwiony. Tudzież zszokowany. Wiecie co? Chromolcie to idźcie tu. Wy też jakoś o tutaj przejdźcie. Okej, wy się zaraz przemieśćcie. Tutaj w sumie ile te nacjonalistyczne Chiny mają już? Ło, 83%, no to jeszcze chwila, moment, dosłownie Pekin zdobywamy i... Tak, bo nie, to jest Nankin, Boże. Beijing to jest Pekin, idioto. Nankin z Pekinem pomylić, Jezu kochany. Cóż za wstyd w ogóle, nie? O, dobra. Nic to, tego nie było. To się wytnie. Dobra. Wy się tu brońcie, kochanieńcy. Okej, wy się zdesantujcie. Czu, czu, czu. Gdzie wy możecie iść? Tutaj. No to idźcie tu. Co mi zależy, nie? Dobra, wy się ruszycie tutaj. Nawet myślę, że to rzeka to tam... To widzicie, to rzeka, nie rzeka, to tutaj w ogóle nie jest istotne.
Dobra. 19 września, ok. Komunistyczne Chiny. Declare Limited War, Conquer, ok. Okej, a to oznacza sromotne jebudu na Chińczyków, okej. Pełne stany osobowe i atakujecie. Jak to wygląda? No, w sumie dosyć dobrze to wygląda jak na mojem. Popatrzcie mi wy, czy wy macie zasięg tutaj? Macie. Oho, ho, ho. Pięknie, spuścimy komunistycznym Chinom po prostu tonę bomb. Na ich te prawe pyszczki. Okej, weźcie, zaatakujcie tutaj. Wy tu sobie jakoś radzicie, gorzej, lepiej, ale jakoś sobie radzicie. No to już po prostu, to jest kwestia tygodnia, może dwóch, <laughs> jak te Chiny padną. Jedne i drugie zresztą. O, już widzicie. Bombardowanie. Ile oni mają? 8% już stracili wojska, nie? Po kilku bombardowaniach raptem. To jest piękne po prostu, jak lotnictwo potrafi dobrze zadziałać przeciwko takim właśnie słabo tekowym, przeciwko słabo rozwiniętym technologicznie, Boże. Wybaczcie, dużo ostatnio angielskich youtuberów oglądam, no i niestety naleciałości. Są, no. Człowiekiem jestem tylko, nie? Dobra. Trzy Chiny. Boże, nie, nie trzy Chiny, tylko 3 punkty za Hefei? Co tu jest? To za Nankin są 2 punkty. O, w ogóle flotę im jeszcze zabiliśmy. Szybko i lećcie na ten Hefei, ja... Co to jest w tej prowincji, że tyle punktów jest warta? To jest ciekawe. W sumie. Okej. No wy tutaj na Wuhan. Punkt strategiczny. Okej. Wy zaś tu. I tu się posuńcie. Uuu, cienko to dla Chin wygląda. Już zobaczcie, już 67, 89% wojska właściwie w ogóle nie mają organizacji. No to jest zmiażdżeni, zobaczcie, mają wciul wojska, a zostaną po prostu zmiażdżeni. Atakując z jednej prowincji. Już wygraliśmy bitwę, nie? O rany. Dobra. Atakujcie tu. Nikt nie ma prawa się przedostać żywy.
W sumie, idźcie tu. To nie ma kompletnie na dobrą sprawę już żadnego znaczenia. Ci coś tu robią, nawet nie wiem po co. Wiecie co, darujcie sobie. Zabiorę was stąd po prostu. Żeby nie zapomniał. Dobra, i popłyńcie tutaj, o. O, straciliśmy prowincję na rzecz komunistycznych Chin. Och nie, och nie. Cóż to będzie, cóż to będzie. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie. Wasz jedyny victory point zaraz, zaraz wam zajmę, a wy tam jakieś coś... Śmieszne prowincje w ogóle. Bez znaczenia strategicznego. Atakujecie. No dobra, no nasz wybór, no. No nie mogę wam zabronić takich głupich manewrów. Skoro wam na tym zależy, no to no okej, no. No to to róbcie, nie? Bądźcie szczęśliwi, nie będę wam mówił, jak macie żyć. O, proszę bardzo, efekt strategiczny. Zatoka Chichli. Nie wiem, jak to się w sumie czyta. Wow, 20% research efficiency, supply throughput 20%, no. Dokładnie to, czego potrzebowaliśmy, nie? Ja cię. Z 15 technologii na 16 od razu. I już oficerów mam prawie pod 100%. Pięknie, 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 wszystko pięknie jest. Ciekawe, czy Wangpan Bay. Ciekawe, gdzie jest ta Zatoka Chin. No gdzieś tutaj to musi być, no bo skoro to zdobyliśmy. O, drugą prowincję nam zajęli, nie? No, no, nie to żeby coś, ale ja zaraz do stolicy włażę, nie? O, czyżby jednak chcieli bronić? A co się stało z... Ja to miałem? Wojska chyba. Co się z nimi stało? Przecież mi były na pełnej organizacji praktycznie. Czy ja ich tu wycofałem, czy co? Nie wiem, sam już zwątpiłem. Janan. Zanektowaliśmy komunistyczne Chiny i pięknie, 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 pięknie jest. Jest naprawdę pięknie, nie ma co nawet <laughs> próbować zaprzeczać. Dobra, wyjdźcie. Nie wiem, Boże, nie to. Tutaj. Okej. O, Imperial Guards. Przejdźcie może tu, na drugą stronę rzeki. Dobra, jak to wygląda? 91%. Patrzcie, jeszcze się trzymają, jeszcze się trzymają, ale to już są takie, wiecie, jest agonia właściwie, stan agonii totalnej. Zaraz jak im wjedziemy na pyszczki, to się nie pozbierają po prostu. No także mówiłem, no podbój China to jest sprawa bardzo prosta, bym powiedział nawet, że za prosta, no bo jednak Japończycy to się tam w tych Chinach naprawdę długo męczyli.
Jak historia pokazuje, no ale cóż, no. No to tylko gra i jest jak jest, nie? Niestety nie znam się na tworzeniu gier, żeby to jakoś poprawić. No dalej. Szybko. Nankin. Nankin będzie nasz. Nankin musi być nasz. Dobra, wy nie... Nigdzie to... A, dobra. Tutaj trzeba przejść. To zmienia trochę postać rzeczy. <laughs> Mi się prowincje pomyliły. Ile? 99%, okej. Zaraz ci wejdą tutaj i to będzie koniec Chin. No nie udało się niestety kotła jeszcze zrobić. Zresztą i tak by się wycofali już, o widzicie. No ale niemniej byłoby miło zawsze taki fajny kocioł zrobić. No ale nie zawsze się da. W ogóle jestem zdziwiony, jak gładko ten desant wszedł po prostu. Jest niesamowite wręcz. Okej. Wy zaatakujcie gdzieś tu. Na co wy wydajecie? No tak, reinforcementsy, bo tam trochę potracili tych wszystkich organizacji jednak na tych bitwach. To trochę kosztuje. I proszę bardzo. Zaanektowane nacjonalistyczne Chiny. I to wszystko jest nasze! Japonia! Wielka Japonia, proszę państwa. No. Wygląda to od razu lepiej. No praktycznie chyba dwu- albo trzykrotnie nawet powiększyliśmy stan naszego posiadania. No i cóż, no teraz oczywiście będą wojny z kolejnymi tutaj państewkami chińskimi. Tutaj z Guangxi, z Yunnanem, z Xibei. Tak myślę tylko, komu by tu wypowiedzieć wojnę? Zobaczmy sobie Afryka, Liberia. Możemy wam zadeklarować wojnę? Oczywiście, że możemy. Dobra, Limited War. Jak będzie, że Conquer. No co mi tam. Dobra, i już nie musimy... To jest taki cheat, no trochę, no ale no, aż żal go nie wykorzystać, po prostu wypowiadamy wojnę Liberii, która nawet nie jest w żadnym stronnictwie, ani się prawdopodobnie do niego nie dołączy, przynajmniej w najbliższym czasie nic. I dzięki temu nie musimy wracać z tymi dobrami konsumenckimi, nie musimy tutaj zmieniać tych technologii. Po prostu <laughs> no, same korzyści z tego odnosimy. Także po prostu no tak to jest ułatwienie pewne, a normalnie bym z niego nie korzystał, ale gram Japonią. No i cóż, no jest mi potrzebne te plus 50% do oficerów, no bo technologii, jak widzieliście, potrzeba naprawdę multum, multum technologii potrzebujemy. Bo i wojsko lądowe, i siły powietrzne, i flota, no i też IC potrzebujemy, nie? No co tu się będę w ogóle oszukiwał? No IC to my góry potrzebujemy. Jeszcze teraz jak w kwietniu Się skończą te technologie na lotniskowce robić. O, a nie, to już w marcu, o proszę. No tak, dostaliśmy w końcu Research Efficiency. A tutaj 13 kwietnia hangar. No ale budowa lotniskowca to jest